Dzień dobry widzowie, nie byłem zbyt chętny, żeby nagrywać tą grę, bo podobno ona jest tylko dla dziewczyn, ale dużo z was mnie o to prosiło, żebym ją nagrał, więc witam was w grze Dress to Impress. To jest mój pierwszy raz w tej grze, w sumie to drugi raz, ponieważ raz tutaj wszedłem, żeby wam pokazać ten sekret z Laną i tak dalej. Ej, gdzie ta Lana teraz jest? Ona tutaj za drzwiami się chowała, no chyba wiecie, o co chodzi, nie wiem, dlaczego jej teraz nie ma. W każdym razie to będzie pierwszy raz, kiedy będę brał udział w jakichś tych pokazach mody i zobaczymy, jak mi pójdzie. Może okaże się, że jestem urodzoną modeleczką, no nie wiem, zobaczymy. Więc oglądajcie do końca, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo wbijamy sto tysięcy i zapraszam na ercio kropka p l, ponieważ są fajne promocje i możecie zdobyć niektóre produkty po mniejszych cenach po prostu, więc zapraszam, pierwszy link w opisie. A ja tutaj wszedłem w trakcie jakiegoś pokazu i tutaj mamy, słuchajcie, temat klub i tutaj ta osoba się tak ubrała, ubrała. Do klubu raczej średnio, daję jedną gwiazdkę. Ale kogo by tam interesował cudzy pokaz mody? Zaczynamy pierwszą rundę, let's go, mamy pięć minut. Dobra, temat to jest średniowiecze jakby, więc totalnie nie mam pojęcia, jak się ubrać. Słuchajcie, to jest mój pierwszy raz. Okej, mam tu jakieś męskie ubrania. Aha, ja się muszę zamienić na mężczyznę, dobra. Chcę się zamienić. O, ale mam sześciopak teraz, chciałem mieć taki w prawdziwym życiu. Dobra, i teraz tak, jak się ubierali ludzie w średniowieczu? Okej, podobno wyglądało to mniej więcej w ten sposób, więc postaramy się coś podobnego zrobić. Ja cię nie mogę, ale tutaj nic takiego nie ma, przecież to nie wygląda jak mężczyzna w średniowieczu. Już chyba łatwiej by było kobietę odwzorować, ale nie wiem, dobra, bo tutaj w ogóle mamy dużo więcej rzeczy, mam wrażenie, dla kobiet. O Jezus Maria, co ja tutaj zrobiłem? Słuchajcie, ubrałem jakąś kurtkę i ta bluza mi się nie usunęła. Jak ja mam usunąć tą bluzę, przepraszam? O, tutaj, dobra, usuwam tą bluzę. Okej, będziemy mieli mniej więcej taką kurtkę. I teraz weźmy sobie jeszcze jakąś koszulkę. <laughs> Co to jest? Dlaczego to jest takie podziurawione? W sensie ta koszulka przenika po prostu przez tą, przez tą bluzę. Ej, no jak to? O co tutaj chodzi? Dlaczego przez tą kurtkę wszystko przenika? Dobra, to trudno, będę bez żadnego podkoszulka, samą kurtką. Zróbmy sobie kurtkę na kolor czerwony, tak jak miał tamten, tamten gość, widzieliście? Nie, no ale nie będę z gołą klatą chodził, coś by się, słuchajcie, przydało tutaj założyć, prawda? Ej, właśnie, bo ja muszę jeszcze kolor skóry zmienić. Jak to minęła aż połowa czasu w ogóle, co jest? Gdzie tu się zmienia kolor skóry, przepraszam bardzo? Tutaj? Nie, tutaj się włosy zmienia. Dobra, to włosy niech będą, o, takie. Nie, nie, nie chcę mieć afro. To raczej nie pasuje. O, może takie coś, dobra, to pasuje jak najbardziej, oczywiście. I teraz twarz jeszcze, gdzie, gdzie jest twarz? Ja w ogóle nie wiem, gdzie tutaj są te rzeczy. O, tutaj, dobra. I teraz tak, tutaj mamy dla kobiet same? Co to jest? Tu mamy jakąś z wąsem, ale dlaczego ta twarz z wąsem jest pomalowana? O co tutaj chodzi? Dlaczego ten mężczyzna ma makijaż? Chyba że to nie jest mężczyzna? Nie, ja nie mam pojęcia, słuchajcie, nie rozumiem. <laughs> Dobra, trudno, może być taka twarz, nie wiem, wyglądam jak mężczyzna? Pewnie nie bardzo. Na pewno tutaj będą jakieś osoby, które lepiej to zrobią. Ej, no co jest? Gdzie się zmienia kolor skóry? Ej, tutaj chyba, bo tutaj są jakieś barwniki, co? A nie, tutaj są te włosy, no ja cię nie mogę, gdzie się zmienia kolor skóry? Gdzie oni to robią? Tutaj, dobra, jest skin, okej, i teraz bierzemy sobie, może być to, okej, jest teraz całkiem spoko. Ej, przystojny jest ten całkiem. Tutaj jest dla kobiet to wszystko, mogę sobie na przykład krawat założyć, ale to chyba nie będzie pasować. Beret sobie mogę założyć, albo kolczyki, o, taką opaskę może.
Opaskę, to jest bransoletka, ja cię nie mogę, albo, albo pierścionek, nie wiem co to jest w ogóle. Tu jakieś spódniczki, no nie, jeszcze spodni nie mam, zapomniałem o spodniach przecież, szybko, o mój Boże, pięćdziesiąt sekund zostało, co to jest? Szybko jakieś spodnie, dobra, nie będą te, okej, jest całkiem spoko chyba, jakie on miał tam spodnie? On miał takie czarne, no to weźmy też takie czarne zróbmy, ale koszulka, dlaczego słuchajcie, to tak słabo się robi? O, a może to? O, nie, no dlaczego to jest takie słabe, co jest? Nie, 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 Ercio, usuń to szybko, tego nie chcemy. Nie wiem, może weźmiemy to po prostu. Co jest? No dlaczego to tak przenika? Jak to zrobić? Dobra, trudno, będzie takie przeniknięte, bo już nie ma czasu, jest szesnaście sekund do końca. Jeszcze buty jakieś, o mój Boże, szybko, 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 to są dla kobiet wszystko. Nie, tu, to, dobra, niech będzie to i teraz słuchajcie, kolor czerwony. Co jest? Co to jest? Jak ja wyglądam? Czy tak wygląda mężczyzna w średniowieczu? Już ja mam pomalowane usta, czy co? Ja ci nie mogę, ale ja się tutaj ośmieszyłem, słuchajcie, to jest jakaś masakra. O, no tutaj, no widzicie, bo tutaj dziewczyny mają łatwiej w tej grze, bo tutaj jest dużo więcej dla dziewczyn w ogóle rzeczy. To jest całkiem spoko, daję na cztery, uważam, że albo nawet na pięć dam, bardzo ładne ogólnie, mi się podoba. Jak ci ludzie mnie zobaczą, co ja najlepszego zrobiłem, słuchajcie, nie wierzę po prostu. Okej, ta dziewczyna ubrała się jak szachownica po prostu, w szachy można grać na niej, więc yy, nie wiem, czy tak wyglądały kobiety w średniowieczu, daję na trzy. Średnio mi się to podoba, w sensie ładna sukienka, ale moim zdaniem to nie pasuje do tematu. Co ona robi? Jakie wygibasy? Gdzie te wygibasy? <gasps> Ej, ja też mogę takie wygibasy robić, dobra, to spróbuję. Tylko muszę poczekać na moją kolej. No tak na pewno nie wyglądały kobiety w średniowieczu. Co to jest? Dlaczego ta osoba ma zielony kolor skóry? Okej, słuchajcie, ja jednak stwierdzam teraz, że jednak nie mam takiego wcale najgorszego tego stroju, bo są dużo, dużo gorsze. O, jestem ja! Słuchajcie, patrząc na to, jakie ludzie robią stroje, moim zdaniem mam tutaj sporą szansę wygrać, a nie mogę na siebie zagłosować, no tak. Ale słuchajcie, <laughs> wygląda chyba całkiem nieźle, co nie? Szkoda tylko, że ta koszulka wystaje poza kurtkę, nie wiem jak to zrobić, żeby nie wystawało. Ej, ten gość wygląda jak ten z Upa Gangnam Style <laughs> i w ogóle ma dziurę pod pachą, więc to, nie wiem, rozśmieszyło mnie, mogę mu dać trzy gwiazdki, ale nie zdążyłem. Uwaga, uwaga, kto zwycięża? Moim zdaniem będę na podium. No, co? Taka osoba, przepraszam bardzo, z zieloną skórą, co to w ogóle jest? I ona, przepraszam, wygrała, a ja na którym miejscu byłem? Na piątym. Ej, dobra, to i tak nie jest w sumie tak źle chyba. W następnej rundzie będę kobietą, bo w tej grze bardziej się opłaca być kobietą po prostu niż mężczyzną, bo kobiety mają dużo więcej rzeczy w tej grze, dlatego też właśnie dużo więcej dziewczyn pewnie w nią gra. Dobra, słuchajcie, teraz przetestujmy moją teorię, ponieważ... Ej, dlaczego ja jestem w ogóle tak ubrany? Ja nie chcę już być tak ubrany, mogę się jakoś zresetować czy coś? A dobra, tutaj to usuwa, no bo teraz słuchajcie, to nie pasuje. Teraz mam taką, y, teraz sprawdzimy po prostu moją teorię i zobaczymy, czy to jest prawda, że po prostu musimy zrobić ładny strój dziewczyny i wtedy mamy sto procent szans, że będziemy minimum na top trzy. Moim zdaniem damy radę wygrać, kiedy po prostu zrobimy sobie strój ładnej dziewczyny, dlatego bierzemy sobie jakąś sukienkę, niech będzie, nie wiem, taka czerwona po prostu. Uszy królika, o, to będzie dobra, dobra, bierzemy uszy królika w takim razie, niech będą takie. Teraz jakieś włosy, Yy, nie, te włosy raczej nie, jakieś takie długie najlepiej, może takie. Nie, te włosy wyglądają, jakby były nieumyte po prostu. O Jezu, ja połączyłem te wszystkie włosy ze sobą. O, dobra, ale to jest spoko, możemy sobie zrobić takie właśnie blond włosy. O nie, usunąłem to, ja nie mogę, Ercio, no nie załamuj mnie. <laughs> Sam siebie po prostu załamuję. Dobra, mam te włosy, w końcu. Teraz twarz, gdzie się robiło twarz? Tutaj chyba, co nie? Okej, no i nie wiem, którą twarz, w ogóle mega realistyczne te twarze, fajnie to jest. O, dobra, taką możemy, bo to jest taka słodka, można powiedzieć. Jeszcze buty jakieś muszę ubrać, to jakieś szpile. Dlaczego ja w ogóle na palcach chodzę? Co ja się skradam? O, paznokcie mogę robić, ej, dobra, to fajne, to wezmę, wezmę sobie jakieś czerwone może. Takie pod kolor sukienki, dobra, jest teraz spoko. Zmieniłbym te włosy trochę na takie bardziej blond, ale teraz one są żółte, to, to nie o to chodzi. O, o, coś takiego właśnie, teraz takie szare wychodzą, nie, to nie o to chodzi. O, dobra, coś takiego, coś takiego, o, dobra, teraz jest chyba spoko, co nie? O, teraz jest idealnie, dobra, zostawiamy takie coś. Jak mi dalej tak będzie dobrze szło, to jeszcze mi, słuchajcie, czasu zostanie, żeby sobie jakieś fajne emotki przyszykować. Za trzysta pięćdziesiąt, dlaczego to jest wszystko takie drogie? Mogę sobie kasę dokupić? dwieście robuxów, ja nie mogę, no dobra, wydam, słuchajcie, i kupię sobie te buty, bo one ładne, ładnie wyglądają i będą mi pasować do tej sukienki. Mam nadzieję, że dzięki temu po prostu wygram. Dobra, biorę sobie te buty. Co to jest? Ja nie wiedziałem, że to jest z takimi skarpetami, no ale dobra, może być. <laughs> Nie wiem, czy ja teraz ładnie wyglądam. Moim zdaniem to średnio do siebie pasuje. Mogę jeszcze jakieś okularki tutaj fajne dodać, na przykład coś takiego. No dobra. Ej, tutaj dosłownie były takie buty, które by bardziej mi pasowały, a ja wydałem na to, na to coś pieniądze. A, to mi dodaje jakieś plus trzy dolarki, to nie wiem, o co chodzi, ale to zostawiam. V I P Room, możemy wejść do V I P Rooma, okej, ile to kosztuje? osiemset robuxów, a, ale to jest na stałe, za trzysta możemy mieć na trzydzieści dni. Średnio to się opłaca, ten V I P Room wcale nie jest taki duży. W ogóle tutaj jest wszystko dla dziewczyn, więc ja tego nie kupuję. Mówiłem, że to dziewczyńska gra, ja nie wiem, dlaczego mnie zmusiliście, żeby w to zagrać. O, bransoletka, dobra, jest spoko. dwadzieścia sekund, muszę jakieś emotki szybko przyszykować. O, dobra, poza trzydzieści jest spoko. trzydzieści, nie, dwadzieścia dziewięć, o, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści niech będzie. W takim razie let's go i w ogóle jestem pierwszy, okej, moim zdaniem tutaj, słuchajcie, będę na podium, ponieważ zrobiłem całkiem niezły strój, to wszystko do siebie pasuje, te skarpetki z uszami tutaj normalnie fitują. Mamy elegancki outfit, więc moim zdaniem będziemy minimum top, top trzy, a nawet jeżeli byśmy byli na czwóreczce takiej, to bym był mega zadowolony. Zobaczymy, jak mnie ludzie ocenią, bo w ogóle nie jestem w tym temacie, który tam był u góry, ale on też chyba nie jest za bardzo. Ale strój całkiem spoko, więc daję na dwa, trzy, no dobra, takie trzy. Ej, ale w sumie to po co ja tutaj dobrze oceniam ludzi, skoro im gorzej ocenię, to tym lepiej dla mnie. Nie no, normalnie milion I Q, a ta się za Barbie przebrała w ogóle. I znowu nie użyłem emotek, ja cię nie mogę. Dobra, ale mój strój był tak dobry, że emotki nie były potrzebne. Jest, wierzę w to po prostu, jestem tego pewien. Uwaga, kto zwyciężył? Proszę, żebym to był ja. No jak to? Nie ma mnie na podium nawet? No to minimum cztery, minimum miejsce cztery musi być. sześć, jeszcze gorzej niż wcześniej. Może ja się źle ubrałem, może ja się nie potrafię wcale ubierać, słuchajcie. Dobra widzowie, więc nie patrzymy na ten temat, który będzie tutaj u góry, na niego nie zwracamy uwagi, ale pierwszym tematem, bo mam przygotowane kilka tematów, pierwszym z nich będzie najgorszy outfit, więc musicie zrobić po prostu Najgorsze, co tylko potraficie, musi to być obrzydliwe po prostu. Ten, kto zrobi najle- najgorszy outfit, to po prostu wygrywa, co nie? Okej, słuchajcie, zaczynamy od jakichś tutaj okularów w ogóle dziwnych. Tak jak słyszeliście, temat to jest najgorszy outfit, więc, więc ja tutaj mam taką taktykę, że zacznę po prostu zakładać mnóstwo <laughs> jakichś dziwnych rzeczy. Na przykład wezmę też tą sukienkę, a ona kosztuje. Dobra, to nie, bo nie mam aż tyle pieniędzy, a już więcej nie będę wydawał. trzysta robuxów na tą grę wydałem, to jest bardzo dużo. <laughs> Mogę sobie loda wziąć w sumie. O, dobra, i to jest fajne. Ale właśnie, nie mogę brać fajnych rzeczy, bo to ten outfit ma być najgorszy, więc po prostu tutaj fajnych rzeczy nie może być, więc usuwam to. Wezmę sobie jakąś bransoletkę i zrobię na przykład na zielono. Ej, albo na żółto i to będzie wyglądać jak, jak opaska ze sklepu Ercia. To jest dobre, pewnie kojarzycie te właśnie opaski, które, jest na, które są na ercio kropka p l, więc to będzie fajnie wyglądać. Ale właśnie, no do najgorszego outfitu to nie pasuje. No dobra, ale żeby nie było aż tak bardzo źle, to dam tutaj opaskę <laughs> ze sklepu Ercia i to będzie fajne wtedy. Tutaj mam jakiś strój kąpielowy, jakąś siatkę w ogóle, nie wiem, jakiś kolor dziwny tej siatki ustalmy, o, na przykład coś takiego. Dobra, kolor skóry na przykład dajmy sobie różowy, <laughs> to może być dobre. Teraz bierzemy sobie jakąś taką spódniczkę, czy coś takiego, albo nie, bo ona zakrywa tutaj, zakrywa to, co tutaj brzydko wygląda, więc nie może tak być. To, co jest najbrzydsze w tym outficie, to po prostu musi zostać odkryte. Dobra, bierzemy sobie jakiś, jakąś opaskę, taką, znaczy opaskę, ja cię nie mogę, co ja mówię? Jakiś taki łańcuszek, co nie? Możemy zmieniać jego kolor? Możemy chyba, o, na zielono, no dobra, niech będzie. Moim zdaniem wygląda to teraz całkiem nieźle. Weźmy sobie teraz na przykład, o, będę cheerleaderką, spoko, może być. Wezmę sobie też te skrzydła i dam je na na przykład kolor e, taki, żeby nie pasował w ogóle. O, taki, to będzie dobre, to mi się, słuchajcie, podoba. Bierzemy też mikrofon. <laughs> To dziwnie wygląda, dobra, zostawiam, bo to wygląda bardzo śmiesznie. Plecak, dobra, plecak też jakiś weźmie, akurat na rozpoczęcie roku, bo niedawno było rozpoczęcie roku. <laughs> Dobra, ta osoba chyba wygra ten konkurs, bo ona ma tragiczny outfit po prostu, świetnie wygląda. Dobra, jakieś włosy takie rozczochrane, okej, to jest całkiem niezłe i te włosy mogą być na przykład w kolorze... O, w takim żółtym kolorze, dobra, wygląda to nieźle. Teraz weźmy sobie też jakąś twarz, która będzie jakaś mega brzydka, chociaż tutaj ciężko będzie to zrobić, bo... O, tutaj jest twarz z czterema oczami, ej, dobra, to jest przepiękne po prostu. No dobra, koniec. Z tego co widziałem, zrobiliście bardzo fajne outfity i ja idę jako pierwszy, więc jak oceniacie mój outfit? Moim zdaniem zrobiłem go całkiem nieźle, bo nic do siebie nie pasuje, spodnie tam w ogóle są jakieś, tak wygląda, jakby były podziurawione, bo założyłem kilka spodni w ogóle, kilka koszulek założyłem i w ogóle kolorami nic nie pasuje. <laughs> Okej, to też jest niezłe. Tutaj jest to samo, czyli spodnie, kilka spodni jest w ogóle krótkie i długie założone. <laughs> Co to jest za emotka? Ja chyba nie mam takiej emotki. Dobra, też tutaj daję ocenkę oczywiście. Bardzo fajny outfit, prosimy kolejną osobę. Dobra, to też jest niezły outfit. <laughs> Dobra, też to tutaj ocenkę daję. A chciałem dać pięć, ale dałem cztery. Dobra, wszystkich widzów będę oceniał na pięć, ponieważ no zasługują na to oczywiście, bo są widzami, najlepszymi widzami są po prostu. Okej, to jest mega mocne. Krótkie spodnie i zimowa kurtka, no super po prostu.
<laughs> Dobra, daję na pięć. Wspaniały outfit. To jest, jak kangur skacze ta osoba. Cała czerwona, dobra, też świetny outfit. O, ja nie mogę, ile ty masz okularów? Tutaj jest dziesięć par chyba, no świetnie. Ej, ten outfit wcale nie jest taki brzydki, tak szczerze mówiąc. Ale oczywiście też ocenka pięć, bo jest zasłużona tutaj. Ja cię nie mogę, no co jest? Twarz mężczyzny, ciało kobiety w ogóle. Tutaj jakieś, jakieś mnóstwo kapeluszy, nic do siebie nie pasuje. Ta kurtka wygląda, jakby była zrobiona cała z kupy po prostu i tak samo te rajtuzy. Okej, co jest? Ja tutaj nie widzę. O, jestem pierwszy, dziękuję. <laughs> Pierwszy raz jestem na podium, a jeszcze teraz pierwszy jestem, niesamowite. Dobra, więc czekamy sobie na kolejną rundkę. Wszystkie oczywiście outfity były przepiękne. I teraz kolejnym tematem będzie rozpoczęcie roku szkolnego. Akurat dzisiaj, kiedy to nagrywamy, bo kiedy wrzucam odcinek, to już trochę mi dni minęło, ale kiedy my to nagrywamy, no to dzisiaj było rozpoczęcie roku szkolnego, więc róbcie sobie po prostu strój taki, jakbyście sobie zrobili na rozpoczęcie roku. Wiecie, o co chodzi, tak jakbyście się po prostu ubrali, jak mamy rozpoczęcie. Dobra, teraz słuchajcie, postaram się odwzorować tak, jak ja byłem ubrany yy, naprawdę. Chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, ponieważ no tutaj nie mamy za dużo możliwości w tym Dress to Impress. Przede wszystkim to muszę sobie zmienić sylwetkę, bo nie jestem kobietą, więc no na pewno nie będę też kobietą. Tutaj, ej dobra, mamy jakieś koszule chyba. Okej, bierzemy sobie tutaj ciało mężczyzny i teraz tak. Ej, nie, tutaj nie ma żadnych koszul, tu są jakieś koszulki, tylko takie eleganckie. Dobra, tu mamy takie spodnie dosyć eleganckie, więc bierzemy je sobie oczywiście na czarno, proszę bardzo. No i teraz koszula. Koszuli chyba nie ma żadnej, prawda? Poszukamy jeszcze w innym miejscu, ale widzę, że tutaj nikt z mężczyzn nie ma ubranej koszuli, tylko wszyscy mają koszulkę. Pewnie dlatego, że właśnie nie ma żadnej koszuli. No dobra, to jest wielki minus akurat. I znowu tutaj dziewczyny mają łatwiej, bo chłopaki w ogóle nie mają co ubrać, a dziewczyny mają tyle tutaj rzeczy do wyboru. No dobra, więc będę ubrany mniej więcej w ten sposób. Teraz jeszcze, słuchajcie, włosy sobie zrobię, tak jak miałem w rzeczywistości. Tutaj w ogóle ciężko będzie to odwzorować, bo nie ma takich włosów, które ja mam w rzeczywistości. Muszę po prostu wybrać jakieś takie, wiecie, eleganckie, co nie? W ogóle tutaj mamy tylko osiem fryzur, to jest bardzo mało i tutaj mamy jakieś tylko grzywki, ale też ich nie jest za dużo i to jest w ogóle dla kobiety. Bardzo mało tego wszystkiego jest, to jest ogromny minus tego po prostu. To w ogóle nie wygląda tak, jak w rzeczywistości było, ale no już trudno, słuchajcie. Widziałem też, że gdzieś tutaj był krawat, ale nie wiem, czy teraz w tej rundce będzie, bo nie wiem, czy są takie same rzeczy w każdej rundce, czy inne, chyba inne, co nie? Tutaj na przykład już chyba krawatu nie ma. czterdzieści sekund, Ercio, pośpiesz się. Ej, no nie ma nigdzie krawatu, ej, albo tutaj, a nie, to jest jakaś ręka, co to jest za ręka? Co, mam sobie trzecią rękę doczepić, czy o co chodzi? Ej, no nie gadaj, że nawet krawatu nie tutaj, nawet krawatu tutaj nie znajdę, no błagam, błagam. Nie, za mało czasu. O, mam krawat, czarny, szybko. Jest, let's go. Tak wygląda mój strój. Czarne, eleganckie spodnie, krawat, proszę państwa. Zamiast koszuli to, no, biała koszulka, bo nie było koszuli. Buty sportowe, bo też nie było eleganckich, więc mam jakieś adidasy yy, i mam smutną twarz, tak jak widzicie, ponieważ jestem smutny, że wracamy do szkoły. Tak jak chyba każdy, albo przynajmniej większość. No i włosy elegancko takie ulizane. O, tutaj też mam plecak, no przecież zapomniałem o plecaku. No dobra, bardzo fajnie. Podoba mi się ten pomysł z plecakiem.
Takiem oczywiście. O, tutaj ktoś książki trzyma, no dobra, to jest bardzo fajne. Okej, pan, y, pan Knoppers się ubrał tak, że po prostu nic nie zrobił. <laughs> Więc nie wiem, pan Knoppers może po prostu nie wstaje na rozpoczęcie roku szkolnego i tyle. I uwaga, kto wygrał? Ja już podejrzewam, dziękuję. Mimo tego, że nie miałem najlepszego stroju, to jestem na pierwszym miejscu. Dziękuję, widzowie, bardzo dziękuję. Tutaj też oczywiście każdy zrobił bardzo fajne stroje. W ogóle awansowałem dzięki wam. Mam tutaj jakąś lepszą rangę. Więc dawajcie znać, widzowie, czy chcecie więcej gry Dress to Impress i na przykład możemy sobie zrobić jakieś challenge i tak dalej. Zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, bo wbijamy sto tysięcy i zapraszam na ercio kropka p l, ponieważ są kozackie promocje. Pierwszy link w opisie, klikajcie i do zobaczenia jutro, pa pa!